Dzień dobry, nazywam się Iza Podlaska-Konkel z portalu czary kropka p l i przedstawię Państwu aurę astrologiczną tygodnia na dni od trzydziestego pierwszego sierpnia do szóstego września dwa tysiące dwudziestego roku. W tym tygodniu spokojnie będzie na niebie, aczkolwiek początek tygodnia bardzo, y, y, może być rozczarowujący, za wiele się nie będzie działo. Y, Księżyc w poniedziałek będzie w znaku wodnika, na niebie będzie brak aspektów. To nie znaczy, że jest to zły dzień, ale tak naprawdę sprawy będą się toczyły bardziej tym biegiem z zeszłego tygodnia. Dopiero we wtorek może nastąpić jakiś przełom, kiedy do południa Księżyc jeszcze będzie w znaku wodnika i rano między siódmą a ósmą, y, utworzy harmonijny aspekt z Marsem, a potem, ym, o jedenastej trzydzieści cztery zmieni znak zodiaku, przejdzie do ryb, więc tak naprawdę we wtorek rano bardzo dużo może się wydarzyć i będziemy bardziej energiczni. Popołudnie natomiast bardziej sprzyja intuicyjnemu podejmowaniu decyzji, ale też może spowodować, że będziemy mniej konkretni w swoich obietnicach czy w uzyskiwaniu różnych, e, zapewnień ze strony, e, przełożonych czy innych pracowników. E, wtorek bardzo dobry, mm, dzień, żeby wysyłać różne pisma urzędowe, zapisywać n-, się na różne kursy czy doszkalające, bo Merkury będzie w trygonie z Plutonem. W środę, mm, ten, ten początek tygodnia, który był tak troszeczkę spokojniejszy, w środę to się zdecydowanie zmieni, ponieważ będzie pełnia księżyca w znaku ryb, która będzie rano, między siódmą a ósmą rano. Już od wtorku po południu możemy czuć takie napięcie albo takie podekscytowanie różnymi rzeczami. Możemy się bardziej wzruszać albo podejmować bardzo emocjonalnie, e, bardzo emocjonalnie podchodzić do różnych podejmowania decyzji zawodowych czy finansowych, więc uważajmy w tą środę, żeby nie przesadzić i mm, oceniać sytuację również od strony ekonomicznej. E, I niestety też nie jest to dobry, mm, dzień, y, na podejmowanie decyzji finansowych, ponieważ Wenus jest w opozycji z Saturnem i nawet jeżeli coś będzie się nam wydawać okazyjne, tanie, y, lub, y, ktoś będzie nas przekany-, przekonywał, że już nigdy ta, więcej, nigdy takiej oferty nie dostaniemy, lepszej, korzystniejszej, to może być złudne, ponieważ pełnia będzie nas popychać do różnych nagłych decyzji, a Wenus w opozycji z Saturnem niestety może też, y, na naszą niekorzyść działać finansowo w perspektywie najbliższych tygodni czy miesięcy. Więc unikajmy tak naprawdę do godziny piętnastej. Nie jest to dobry czas na pochopne, jakieś ryzykowne decyzje. Y, Jeżeli mamy coś do zrobienia w środę rano, to najlepszy jest czas między ósmą a dziewiątą, kiedy Księżyc jest w sekstynie z, w sekstylu z Uranem.
Zupełnie unikajmy takich ryzykownych decyzji między czternastą a piętnastą, kiedy będzie zerowy aspekt właśnie Wenus z Saturnem, który nie jest korzystny finansowo. Natomiast już po południu między, między szesnastą a siedemnastą jest poprawa aury, też dobre wiadomości, różne pozytywne wydarzenia mogą tutaj nas czekać. I wieczór też bardzo udany, między dziewiątą a dziesiątą wieczorem Księżyc w sekstylu z Jowiszem też sprzyja sprawom towarzyskim, uczuciowym. W ogóle w środę też mogą być różne dramaty uczuciowe, więc uważajmy, żeby nie stać się bohaterem brazylijskiej telenoweli. W czwartek w znaku Ryb Księżyc cały czas będzie, więc ta intuicja cały czas będzie silna, ale już te emocje opadną po środzie. Bardzo dobry w czwartek jest na dogadywanie się z ludźmi, kreatywne różne działania, które mogą nam się przydać <laughs> w najbliższym czasie. Bardzo dobry czas rano, między ósmą a dziesiątą, bardzo dobre układy i Księżyca, i Merkurego. Potem po południu też, szczególnie między czternastą a piętnastą i najlepszy moment w ciągu dnia tak naprawdę między czternastą trzydzieści a piętnastą trzydzieści, kiedy Księżyc będzie w aspekcie z Merkurem. To jest dobry czas, żeby umawiać ważne spotkania, dzwonić do różnych ludzi, bo wtedy ludzie będą chętniej też, tak, rozmawiać, dogadywać się. Wieczór, a nawet już po południe od szesnastej do dziewiętnastej bardzo dobry czas na różne sprawy finansowe, bo Księżyc będzie w trygonie z Wenus. Piątek będzie bardziej romansowy, bardziej <laughs> towarzysko będziemy nastawieni do życia, rozrywkowo. Za sprawą kwadratury Wenus z Marsem, która na niebie się utworzy. Zerowy aspekt między, między jedenastą a dwunastą rano, czyli tak naprawdę od rana będziemy bardziej w pracy się integrować, czy bardziej będziemy myśleli o tym, jak zyskać sympatię, tak, pracowników, klientów, współpracowników. I to jest dobry dzień, ten piątek właśnie, żeby robić jakieś miłe niespodzianki innym ludziom. I wieczór też bardzo dobry, szczególnie jeżeli macie do napisania cały dzień, tak, ale wieczorem szczególnie jakiś ważny list, ważne, ważne sprawy musicie sobie spisać, uporządkować lub ktoś chce no, w jakiś sposób bardziej się przyłożyć do tego, co robi, to w, w piątek jest zdecydowanie bardzo dobry czas, bo Merkury jest w sekstylu z Wenus. To jest dobry też dzień na różnego rodzaju wystąpienia publiczne, bo ludzie będą chętniej słuchać i też elokwencja wielu z nas będzie o wiele, o wiele większa. W sobotę bardzo taki energetyczny dzień. Księżyc już będzie w znaku Barana, zresztą w piątek już też był w znaku Barana, stąd te towarzyskie też atrakcje. I będziemy bardziej nastawieni na konkret, tak? Na jakieś też fizyczne aktywności, żeby w jakiś sposób rozładować energię, która będzie nas rozpierać. Między dziewiątą tak naprawdę a dziesiątą rano najlepszy moment w ciągu dnia. Potem uważajmy między dwudziestą a dwudziestą pierwszą, bo będzie troszeczkę konfliktowo za, za sprawą kwadratury Księżyca z Plutonem.
O dwudziestej pierwszej czterdzieści sześć Merkury opuszcza znak Panny i wchodzi do znaku Wagi. Z jednej strony jest to znak, w którym troszeczkę mu gorzej, ale też jest to dobry przez najbliższe dni. Merkury w znaku Wagi będzie, będzie sprzyjał dogadywaniu się, znajdow-, znajdowaniu współpracowników, pomocników, pośredników dobrych, więc przed nami też bardzo dobry czas zawodowo. Ale zanim to nastąpi, tak, kiedy Merkury w Wadze się zdąży już, y, y, rozgościć, w niedzielę, y, k-, Księżyc do jedenastej będzie jeszcze w znaku Barana, ale potem przejdzie do znaku Byka, dlatego niedziela będzie o wiele bardziej spokojna, y, stonowana. Em, em, tylko po godziny ranne między dziewiątą a dziesiątą, kiedy Księżyc będzie w koniunkcji z Marsem, może być troszeczkę nerwowo, potem bardziej odpoczynkowo. I też Wenus rano, e, wejdzie do znaku Lwa, e, co sprzyja luksusowym rozrywkom i też, e, chodzeniu na różne wystawy, może jakieś kreatywne zajęcia dla całej rodziny. Będzie na pewno bardzo ciekawie w tą niedzielę i, e, twórczo. Życzę wszystkim miłego spędzenia nie tylko weekendu, ale całego tygodnia i zapraszam po, do, na nasz kanał na YouTubie do, do obejrzenia prognozy dla dwunastu znaków zodiaku na ten tydzień, którą przygotowała Miłosława Krogulska.
Jeśli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się na niebie, subskrybuj nasz kanał. Zapraszamy!